Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj jesteśmy w miejscu, gdzie przygotowujemy kabinę do lotów. Kabina jest, klatki są dezynfekowane, są czyszczone i za chwilę pokażę Wam co i jak.
Zimniejsza. Tak fajnie już ciepło było.
Kabina jest gotowa do lotów. Już niebawem przed nami lot gołębi dorosłych. Klatki zostały tutaj wysprzątane, wydmuchane, zdezynfekowane.
Dawaj, tamta też, tylko do środka mówię.
Kurwa, jajka nie mogła zjeść, mi kurwa do I dojebała ją.
A, i się wyciągnęła.
O Jezu, ja przy odlocie puściłem i od razu jeden skrzydło złamał, a drugi kurwa nogę, kurwa i chuj taka robota.
A ile ich masz?
Już kurwa było dziewięćdziesiąt pięć, już kurwa koło dziewięćdziesięciu już kurwa.
No ja miałem sześćdziesiąt dwa.
Jeszcze konserwacja zawiasów, żeby wszystko śmigało.
No jedziemy, tylko klatki pozamykam. Jeszcze dzisiaj, kurwa? Ja mam kurwa roboty, chłopie, no.
Ty myślisz, tak jak ty, kurwa? Tomek człowieku ma kurwa tyle roboty, że ja pierdolę.
Ja też mam roboty.
Chłop nie ma czasu, nie?
Tomek, powiedz.
Pojadę jeszcze pięć
Tomek,
Pomieszczenie z koszami.
Chujowo się zamykają, nie?
Daj ci chwilę i popsikałem dopiero.
No i kończymy dzisiejszy odcinek. I tak tutaj mamy wszystko przygotowane. Także tyle na dziś ode mnie. Dzięki za uwagę. PigeonPoland. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.